Siemanko, to jest Skipper499, a to jest jak widzicie GTA 4. Dzisiaj zrobimy sobie misję u Phila. No, widzimy się jak już będę po prostu przy znaczniku. Dobra, już zbliżamy się do celu.
Is that damn delivery service going to get here?
I teraz zobaczymy, co to będzie za misja i co będziemy w niej robić. Dziękuję, że oglądacie ogólnie moją serię. No i jeszcze zobaczymy jedną. W międzyczasie przyszła wiadomość od Carmen. Cofnij. A, dobra, nieważne. Robimy misję Teren prywatny.
Did you see a fucking helicopter on your way here?
No, I don't think so.
Okay, let's go. Come on, quick. We gotta head towards Port Tudor. The old factory off of Argus Street. The fucking Russians have got to Charlie Mateo. They told his top Ancelotti capo that it was us that took the sugar. Who knows how the fuck they knew?
I didn't tell nobody.
It don't matter. What has to happen is that you gotta take out Chubby Charlie before he choppers it into Algonquin to tell the commission that we're knocking off the Ancelotti's action.
So I go into this factory and I ice this fat Charlie?
That's right. I'm gonna go make a lot of noise so no one thinks I had anything to do with it.
Wiadomo. Niby nie on. A wiadomo jak to jest. Dobra. Więc jedziemy sobie na spokojnie. Jak widzicie, niestety jest wieczór, przez co spadki FPS teoretycznie mogą być, za co jak będą, to bardzo przepraszam. A tymczasem już prawie dojechaliśmy chyba, bo kojarzę, tak tutaj. Już raz próbowałem zrobić tą misję, ale no. <laughs> Zginąłem za dużo razy i nie chciałem po prostu was zanudzać.
All right.
Overtime is going to jail bonds again.
Now, the way I sees it, there's two ways it can go down. You burst in the front and hit them in the face with everything you got. Otherwise, you slip around the back, go in through the basement, and fuck them up their asses.
Szkoda, że nie mamy...
Decisions, decisions.
I'll leave it up to you. See you later.
Szkoda, że nie mam żadnej broni z tłumikiem, bo tłumik by się przydał i to w cholerę. Bo od frontu tak średnio wpadać, bo kurde... No. Też to od dołu próbowałem, co prawda to nie jest najlepszy pomysł, jak się nie ma właśnie jakiegoś tłumika czy czegoś. Zobaczę jeszcze jedną rzecz, bo ja tutaj wchodziłem, a tutaj dalej co jest? Chyba nic nie ma. Jest za ciemno, żeby coś...
Dobra, nieistotne. Idziemy. <laughs> Tędy. Niestety będą wrogowie, więc się wolę już od razu skitrać, w sensie iść powoli. Tam są, jak widzicie. Zaraz podejdziemy bliżej, zestrzelimy ich dwóch i będziemy się napierdzielać z resztą tałtajstwa.
Having a good day?
Ejdź.
Ha ha! You are done like a chicken.
This one is for the old country.
Zrobimy jedno. Jeszcze się nie bawiłem w rzucanie granatów tam.
They call this your...
O matko. No to fajnie rzuciłem tego granata.
I will kill you!
No i niestety mało to zrobiło, tak jak myślałem. Dobra. Ajdź, no.
Smile, my friend.
Давай, давай, на меня! This is it!
Where you gonna go, huh? Great! He sent one of his low
You this is the part where we kill you!
Nie wiem, gdzie jest, kurde, nie widzę.
Hey, man, no place you can go.
I'll rip your fucking heart out!
I'm gonna eat you alive!
Stay down!
Hey, my bitch, eat hard metal!
You like?
My friend, fuck you! Even if you take me out, my chopper pilot's gonna take the message straight to the commissioner.
Niestety.
Fucking finish!
Leave this asshole to me! Get down! This guy knows What he's doing?
I have you in my sight, asshole.
Enjoying yourself?
Ты меня на всю жизнь запомнишь, мудак.
Chyba tędy musimy iść.
Having a good day?
Kurde, jak się wchodziło. Jak się używało drabinek. Kurwa.
What?
Jak się używało tych drabinek, kurwa. Zobaczcie, szybko sprawdzę. Kurwa, mać, przepraszam was bardzo. Przepraszam, że muszę takie rzeczy sprawdzać i że wam tutaj będę ględził, ani nic ten. Dobra. Dobra, F trzeba. Kurde, zapomniało mi się.
That's it. Stay out. Fuck off!
Niestety to jest wszystko skryptowane. O i zobaczymy, co się dzieje. A, helikopter, okej.
I'm out of here! Next stop, the fucking commission!
No. No i się rozwaliło wszystko w pizdu. Wow.
To nieźle. Teraz trzeba jakoś spadać stąd. Jak zejść stąd. By się nie zajebać przy okazji. Nie pamiętam, gdzie była ta drabinka.
You don't need to worry about the fat man singing. He's lost his voice.
That's a real shame. How about them swingers, huh? Great work, man. Great work.
No i super, nawet nie czytałem, co on tam mówił. <laughs> W każdym razie trzeba teraz jakoś na dół zejść. Kurde, gdybym wiedział, gdzie była ta drabinka głupia. Ojejku, jejku, jak to teraz zejść? Gdybym, tak jak mówię, wiedział, gdzie ta drabinka była, kurde. Byłoby mi łatwo zejść, tak to... Widzicie, kurde, będę kręcić w kółko teraz. To zrobię cięcie i będziemy się widzieć, jak już zejdę, jak już dojadę najpierw do kryjówki, bądź najpierw pojadę do sklepu z bronią. Więc robię cięcie i się widzimy za chwilkę po prostu. Dobrze, już się widzimy, tam trochę sobie pozmieniam, jak widzicie, tu już nie ma tego jednego sportowego autka, które kiedyś sobie tutaj przytarpałem.
Me and you in a dark cell. What do you say?
I będę mógł sobie teraz parkować tymi, którymi będę wracał po prostu z misji. Chwilę to zajęło, żebym ogarnął, gdzie sobie go umieścić, ale umieściłem sobie w miejscu dokładnie o tutaj. W tej kryjóweczce. W takim razie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, zapraszam do komentowania, suwania mojego kanału, zapraszam do obejrzenia całej serii.
Tell Frank I'm divorcing her.
No i widzimy się już za tydzień. Albo w sobotę na live, jakbym zrobił, albo w niedzielę na odcinku. Cześć, na razie!